Proszę już o spokój. Witam Państwa bardzo serdecznie na 35. sesji nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec. Witam Pana Wójta, witam Panią Skarbnik, witam Państwa radnych, witam pracowników Urzędu Gminy. Sesja zwołana na 3 września na godzinę 9:30. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność obrad z uwagi na obecność 14 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Gminy może obradować i podejmować uchwały. Czytam porządek obrad 35. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad 35. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec i przyjęcie jej prawomocności. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad z 34. sesji Nadzwyczajnej, przepraszam, przyjęcie porządku obrad 35. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z obrad 34. sesji Rady Gminy Rusiec, która odbyła się 28 lipca 2021 roku. Punkt czwarty. Przyjęcie uchwał w sprawie 4.1. Zmieniającą uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Rusiec. 4.2. Zmiany budżetu Gminy Rusiec na 2021 rok. 4.3. Zmieniającą uchwałę nr 32 łamanej na 244 łamane na 2021 w sprawie przyjęcia do powiatu bełchatowskiego prowadzenia zadania w zakresie zarządzania publicznymi drogami powiatowymi. 4.4. Zmieniającą uchwałę nr 32 łamaną na 245 łamaną na 2021 w sprawie przyjęcia do powiatu bełchatowskiego prowadzenia zadania w zakresie zarządzania publicznymi drogami powiatowymi. 4.5. Zmieniającą uchwałę nr 32 łamaną na 246 łamaną na 2021 w sprawie przyjęcia do powiatu bełchatowskiego prowadzenia zadania w zakresie zarządzania publicznymi drogami powiatowymi. 4.6. Wystąpienia z wnioskiem do ministra spraw wewnętrznych i administracji za pośrednictwem wojewody łódzkiego o zniesienie urzędowych nazw miejscowości Bykowiec, Cieciułów, Gidzie, Konopiany, Koszary oraz Księżaki.
Punkt piąty, wolne wnioski i zapytania. Punkt szósty, sprawy różne. Punkt siódmy, zakończenie obrad 35. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec. Tutaj, jak już Państwo wcześniej się dowiedzieli, wprowadzimy proponuję wprowadzenie dwóch dodatkowych uchwał. Uchwały numer 4.7 w sprawie wysokości i zasad ustalania oraz rozliczania dotacji celowych dla podmiotów prowadzących żłobki na terenie gminy Rusiec i punkt 4.8 w sprawie zmiany uchwały numer 24 łamane na 191 łamane na 2020 Rady Gminy Rusiec z dnia 28 września 2020 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla fragmentów obrębów Aleksandrów, Annolesie, Dąbrowa Rusiecka, Dęby Wolskie, Jastrzębice, Kuźnica, Mierzynów, Rusiec, Wincentów i Wola Wiązowa. Teraz, czy są pytania do przedstawionego porządku obrad? Czy są pytania dotyczące wprowadzenia dwóch nowych uchwał 4.7, 4.8? Nie widzę, proszę więc o przegłosowanie, wprowadzenie do porządku obrad dodatkowych uchwał 4.7 i 4.8. Kto z Państwa radnych jest za włączeniem powyższych uchwał, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. W związku z powyższym głosowaniem do dzisiejszego porządku obrad zostały włączone dwie uchwały i czytam teraz porządek dzisiejszej sesji już po zmianach. Punkt pierwszy, otwarcie obrad 35. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec i przyjęcie jej prawomocności. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad 35. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec. Punkt trzeci, przyjęcie protokołu z obrad 34. sesji Rady Gminy Rusiec, która odbyła się 28 lipca 2021 roku. Punkt czwarty, podjęcie uchwał w sprawie. 4.1. Zmieniającą uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Rusiec. 4.2. Zmiany budżetu Gminy Rusiec na 2021 rok. 4.3. Zmieniającą uchwałę numer 32 łamane na 244 łamane na 2021 w sprawie przyjęcia do powiatu bełchatowskiego prowadzenia zadania w zakresie zarządzania publicznymi drogami powiatowymi. 4.4. Zmieniającą uchwałę numer 32/245/2021 w sprawie przyjęcia do powiatu bełchatowskiego prowadzenia zadania w zakresie zarządzania publicznymi drogami powiatowymi. 4.5. Zmieniającą uchwałę nr 32/246/2021 w sprawie przyjęcia do powiatu bełchatowskiego prowadzenie zadania w zakresie zarządzania publicznymi drogami powiatowymi. 4.6. Wystąpienia z wnioskiem do ministra spraw wewnętrznych i administracji za pośrednictwem wojewody łódzkiego o zniesienie urzędowych nazw miejscowości Bykowiec, Cieciułów, Gidzie, Konopiany, Koszary oraz Księżaki. 4.7. W sprawie wysokości i zasad ustalenia oraz rozliczania dotacji celowej dla podmiotów prowadzących żłobki na terenie gminy Rusiec. I 4.8. W sprawie zmiany uchwały nr 24/191/2020 Rady Gminy Rusiec z dnia 28 września 2020 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla fragmentów obrębów Aleksandrów, Annolesia Antonina, Dąbrowa Rusiecka, Dęby Wolskie, Jastrzębica, Kuźnica, Mierzynów, Rusiec, Wincentów, Wola Wiązowa. Punkt piąty, wolne wnioski i zapytania. Punkt szósty, sprawy różne. I punkt siódmy, zakończenie obrad 35. sesji nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec. I czy teraz są pytania do przedstawionego porządku obrad po zmianach? Nie widzę. Przechodzimy więc do przegłosowania porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad ze zmianami? Proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. W związku z powyższym głosowaniem porządek obrad został przyjęty. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z obrad 34. sesji Rady Gminy Rusiec, która odbyła się 28 lipca 2021 roku. Materiały z 34. sesji Rady Gminy Rusiec wraz z protokołem były do wglądu w biurze Rady. W związku z tym, czy są pytania lub uwagi do protokołu? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie przyjęcia protokołu z obrad 34. sesji Rady Gminy Rusiec. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu? Proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. W związku z powyższym głosowaniem protokół został przyjęty. Przechodzimy w ten sposób do punktu czwartego.
Podjęcia uchwał w sprawie. Projekty uchwał będące przedmiotem dzisiejszej sesji otrzymali Państwo radni wraz z porządkiem obrad. Odbyły się komisje wspólne, na których zostały omówione merytorycznie poszczególne zagadnienia i projekty dzisiejszych uchwał. I w związku z tym przechodzimy do punktu 4.1, czyli uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Rusiec. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu 4.2. Uchwała w sprawie zmiany budżetu gminy Rusiec na rok 2021. No, może poproszę panią skarbnik o przedstawienie najważniejszych zmian w budżecie.
Szanowni Państwo, zmiany zachodzą w załączniku o dochodach, wydatkach, wydatkach inwestycyjnych, w załącznikach o dotacjach. Wprowadzamy trzy inwestycje w porozumieniu z powiatem bełchatowskim do wieloletniej prognozy. Będą to inwestycje realizowane w roku 2021 i 2022. Ponadto nowa inwestycja to jest wykonanie dokumentacji dla zadania rozbudowa kanalizacji sanitarnej przy ulicy Kwiatowej w miejscowości Rusiec. Pozostałe zmiany w załączniku inwestycyjnym dostosowane do kwot poprzetargowych. Wprowadzamy też załącznik o dotacjach, gdzie dofinansowujemy żłobek niepubliczny w kwocie 350 zł miesięcznie na dziecko. Dochody po zmianach wynoszą 29 milionów 6 tysięcy złotych, wydatki 29 milionów 956 tysięcy złotych. Jeśli chodzi o załącznik inwestycyjny, to inwestycje na ten moment opiewają na kwotę 4 milionów 157 tysięcy 15 złotych i 78 groszy. Dziękuję.
Są jakieś pytania? Nie widzę. W związku z tym proszę o przegłosowanie projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem uchwała została podjęta. Przechodzimy teraz do punktu 4.3. Uchwała zmieniająca uchwałę nr 32 łamane na 244 łamane na 2021 w sprawie przyjęcia od powiatu bełchatowskiego prowadzenia zadania w zakresie zarządzania publicznymi drogami powiatowymi. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem uchwała została podjęta. Przechodzimy do uchwały nr 4.4. Uchwała zmieniająca uchwałę nr 32 łamane na 245 łamane na 2021 w sprawie przyjęcia do powiatu bełchatowskiego prowadzenia zadania w zakresie zarządzania publicznymi drogami powiatowymi. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem uchwała została podjęta. Przechodzimy teraz do uchwały 4.5. Uchwała zmieniająca uchwałę nr 32 łamane na 246 łamane na 2021 w sprawie przyjęcia do powiatu bełchatowskiego prowadzenia zadania w zakresie zarządzania publicznymi drogami powiatowymi. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem uchwała została podjęta. Przechodzimy do uchwały 4.6. Uchwała w sprawie wystąpienia z wnioskiem do ministra spraw wewnętrznych i administracji za pośrednictwem wojewody łódzkiego o zniesienie urzędowych nazw miejscowości Bykowiec, Cieciułów, Gidzie, Konopiany, Koszary oraz Księżaki. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem uchwała została podjęta. Przechodzimy teraz do punktu 4.7 w sprawie wysokości zasad ustalania oraz rozliczania dotacji celowych dla podmiotów prowadzących żłobki na terenie gminy Rusiec. Czy są pytania do projektu uchwały?
Nie widzę. Proszę o przegłosowanie projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem uchwała została podjęta. I przechodzimy do punktu 4.8 w sprawie zmiany uchwały nr 24 łamane na 191 łamanych na 2020 Rady Gminy Rusiec z dnia 28 września 2020 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla fragmentów obrębów miejscowości Aleksandrów, Annolesie, Antonina, Dąbrowa Rusiecka, Dęby Wolskie, Jastrzębice, Kuźnica, Mierzynów, Rusiec, Wincentów i Wola Wiązowa. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. W związku z powyższym głosowaniem uchwała została podjęta. Przechodzimy w ten sposób do punktu piątego. Wolne wnioski i zapytania. I pytam, czy są wolne wnioski bądź zapytania Państwa radnych. Nie widzę. W związku z tym przechodzę do punktu sprawy różne. Czy są jakieś sprawy różne w naszej gminie? Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś inne jeszcze sprawy różne? Może pan wójt chce tutaj jeszcze w jakiejś sprawie zabrać głos? Proszę.
Szanowni Państwo, chciałem tylko powiedzieć, że droga Rusiec-Żary będzie wykonana do początku października. Na Dąbrowie, Andrzejowie, Antoninie od momentu podpisania umowy 60 dni, czyli tak naprawdę do końca października powinny być wykonane te wszystkie drogi. A tutaj odnośnie tej zapytania, to odpiszemy to albo odpowiemy oficjalnie na sesji. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz zapytam, czy jeszcze ktoś chce zabrać może głos w punkcie szóstym, sprawy różne?
Nie widzę, w związku z tym ja pozwolę sobie tutaj jeszcze do Państwa zgłosić się z taką prośbą. Drodzy Państwo, została wystawiona do sprzedaży strefa ekonomiczna gminy Rusiec i mam taką gorącą prośbę do Państwa radnych o to, aby podjęli decyzję dotyczącą wycofania ze sprzedaży strefy ekonomicznej, dlatego że ta strefa ekonomiczna no, jest wystawiona teraz w drugim terminie po, można by powiedzieć wręcz no, obniżonej, bardzo mocno obniżonej cenie, więc mam taką prośbę do Państwa radnych, żeby tutaj no, wypowiedzieli się ewentualnie w tej sprawie, czy warto taki projekt uchwały przedstawiać, czy też godzicie się Państwo na to, żeby ta strefa ekonomiczna została sprzedana no, sporo poniżej wartości. Proszę bardzo.
Mam tu pytanie do pana przewodniczącego. Pan mówi o zaniżonej wartości. Ile to wychodzi za metr kwadratowy? Czy ma pan taką informację?
Nie, nie przeliczałem tego na metry kwadratowe. Tutaj nie chodzi oczywiście o to, żeby to... To znaczy, a ma pan taką informację, bo ja nie posiadam niestety.
Znaczy, no mówi pan, że jest wartość zaniżona, a nie wie pan, ile kosztuje metr kwadratowy. A czy orientował się pan lub ktoś z państwa radnych, ile kosztują takie działki w innych gminach? Tam oczywiście się sprzedaje za metr kwadratowy wszystko, a nie za hektary, czy w inny sposób rozliczenie, więc dlatego pytam.
Mhm. Nie przeliczałem tego na metry kwadratowe. Także tutaj oczywiście można by to było przekalkulować. Natomiast co do orientacji, no to o ile ja się orientuję, w gminie Rusiec działka kilkunastuarowa kosztuje około 50 tysięcy złotych. No ale to, no to są tylko szacunki, dlatego że no nie jestem zawodowo, nie zajmuję się tym.
Wójt przedstawi sytuację, ile kosztowała cała ta inwestycja. Ma pan wójt takie dane?
Znaczy inwestycja ogólnie w całości? Czy, szanowni Państwo, Rada tak naprawdę zajmuje się podejmowaniem uchwały, a wchodzenie w kompetencje tutaj wójta ustalania cen, no to chyba nie jest po stronie państwa radnych.
Podchodząc gospodarczo i ekonomicznie, widzieliście Państwo, że przetarg był ogłoszony 17 czerwca bieżącego roku na wycenioną kwotę i nie było żadnego zainteresowania. Nikt nie podjął nawet rozmów w tej sprawie.
No dobrze, czy jeszcze ktoś ewentualnie chce zabrać głos w tej kwestii? Nie, nie widzę. W związku z tym dziękuję Państwu bardzo. Przechodzimy w takim razie do punktu siódmego, czyli zakończenia obrad 35. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec. Bardzo dziękuję za udział w 35. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec panu wójtowi. Bardzo dziękuję za udział państwu radnym, pani skarbnik oraz pracownikom merytorycznym Urzędu Gminy i zamykam obrady. Dziękuję bardzo.